Jesz dużo zieleniny, bo myślisz, że taki talerz wypełniony roszponką zawiera bardzo dużo błonnika. Ale zaledwie trzy kostki gorzkiej czekolady zawierają go dwa razy więcej. Myślisz, że garść orzechów nerkowca zapewni Ci solidną dawkę błonnika. Ale półtorej łyżki siemienia lnianego zawiera go aż cztery razy więcej. Myślisz, że gruszka to dobry wybór, by uzupełnić błonnik. Tymczasem takie opakowanie malin ma go aż dwa razy więcej. Często wydaje nam się, że mamy wystarczającą ilość błonnika w diecie. Ale rzeczywistość jest inna. Polacy spożywają średnio piętnaście gramów błonnika na dobę, a potrzebujemy go około dwa razy więcej. Każdy gram błonnika jest na wagę złota, tak jak dla mnie każda obserwacja, dlatego zaobserwuj mój profil. To nie tylko bardziej różnorodna mikrobiota i na przykład mniej zaparć, to także na przykład stabilniejszy poziom glukozy czy większa sytość. Więcej błonnika w diecie to także mniejsze ryzyko chorób, takich jak na przykład nowotwór żołądka, nowotwór jelit czy choroby sercowo-naczyniowe, które są najczęstszą przyczyną zgonów na świecie. I żebyście mnie źle nie zrozumieli, warto jeść wszystkie te produkty, tylko warto mieć świadomość, że czasami to nie wystarcza. A Ty dbasz o spożycie błonnika w swojej diecie?